Magda Adamowicz, dzień dobry. Trwa jeden z tych słonecznych weekendów, który warto wykorzystać na świeżym powietrzu. Tym bardziej, że idą zmiany. W tym nadchodzącym tygodniu co prawda będzie cieplej, ale niestety aura zmieni się na pochmurną i spadnie trochę deszczu. Ale ta noc jeszcze pogodna, chociaż tutaj na zachodzie wzrośnie już zachmurzenie. Na termometrach od minus ośmiu stopni na wschodzie do plus jednego, między innymi w Szczecinie. A w ciągu dnia pogodnie będzie na wschodzie i częściowo również w centrum. W drugiej części dnia jednak niebo bardziej zachmurzy się na wschodzie. I tutaj pojawią się słabe opady deszczu albo mrzawki do jednego do dwóch litrów wody na metr kwadratowy. Możliwe również mgły i zamglenia. To związane z frontem atmosferycznym, który w ciągu najbliższej doby będzie przez Polskę przechodził. Na termometrach dość spory kontrast cały czas, bo na wschodzie zalegają stare arktyczne masy powietrza. Dlatego na Suwalszczyźnie prognozujemy tylko dwa stopnie. sześć stopni wskażą termometry w Warszawie, siedem w Łodzi, a najcieplej będzie między innymi na południu i na zachodzie. Tutaj osiem stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie będzie się wahać. Na barometrach w Warszawie tysiąc osiemnaście hektopaskali. A kolejne dni? Niestety.